Natura jest pełna piękna. Szczodrze dzieli się z nami, odkrywając wciąż nowe tajemnice. 5 endemicznych syberyjskich roślin oraz unikalna technologia ekstrakcji pozwoliły specjalistom stworzyć wyjątkowy kompleks Endessence dla wszystkich linii biologicznie aktywnych kosmetyków Siberian Wellness. Endessence – kompleks korzystnych substancji endemicznych syberyjskich roślin. Endessence – wzmacniający biologicznie aktywny dodatek dla każdego produktu do pielęgnacji skóry. Do składu kompleksu wchodzą rośliny adaptogenne, które zostały efektywnie wykorzystane w suplementach diety dla zachowania zdrowia. Eleuterokok, różanecznik Adamsa, różaniec górski, tarczyca bajkalska, szczodrak krokoszowaty lub leuzea krokoszowata. W odróżnieniu od tradycyjnych sposobów ekstrakcji, rewolucyjna technologia Eutectic pozwala zachować żywy sok roślin endemicznych o wysokiej bioaktywności, praktycznie całkowicie wyciągając z nich korzystne substancje. Działanie Eutectic, ekstraktów wchodzących w kompleks Endessence, zostały potwierdzone w badaniach klinicznych in vitro. Nawet przy koncentracji ekstraktów w 0,01% badania wykazały przekonujące wyniki. Zawartość kompleksu Endessence w biologicznie aktywnych kosmetykach Siberian Wellness jest 30 razy wyższa niż stężenie stosowane w testach in vitro. Endessence zapobiega uwalnianiu metaloproteinazy, jednego z głównych niszczycieli kolagenu, po ekspozycji na światło słoneczne. Skuteczność ochrony wyższa o 21,7%. Utrzymanie młodej skóry na poziomie komórkowym, co oznacza o 26,4% mniej starzejących się komórek w tym samym okresie czasu. Regeneracja komórek skóry, szybkość wzrostu keratynocytów, nowych komórek naskórka wyższa o 26,6%. Nowoczesny kompleks biologicznie aktywnych kosmetyków Endessence znacznie wzmacnia działania kosmetycznych produktów oraz przedłuża młodość Twojej skóry. Biologicznie aktywne kosmetyki z kompleksem Endessence. Piękno wzmocnione naturą. Siberian Wellness. Moc przyrody, siła nauki dla ludzi.